Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk Digla Ocean Drive. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki 1 października na live.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka. W dzisiejszym odcinku będziemy robić metodę ze skrzyneczkami Frania na kosę, więc zobaczymy, jak Franio dzisiaj się popisze. Jest to jedna z ciekawszych skrzynek tych partnerskich. Pamiętajcie o najlepszym kodzie, oczywiście kod Wowka, 20% więcej przy wpłacie, 4 zł na start, no i możliwość dostania jednego z tych oto gratisowych skinów właśnie przy wpłacie z moim kodem. Więc przechodzimy sobie od razu tutaj, wpisujemy sobie Frania. Źle wpisałem, dobra, Franio. 60 zł to jest jedna skrzynka, więc bierzemy sobie, moi drodzy, tak po 7, myślę, że skrzynek. Borrow i tak, żeby to podzielić mniej więcej po stówie, czekajcie, stówę to po 3, 1, 150, czy raczej dajmy ze 115, 115, 115, ponad by było 115 za bitwę. Więc damy sobie coś takiego. Myślę, że wydaje mi się, że to powinno być ok. Pierwsza będzie na 4 osoby, czyli najgrubsza, bo tak ostatnio mi się spodobało po prostu te czteroosobowe dawać, udało mi się zwyciężyć czasami, więc jak najbardziej po prostu sobie spróbujemy. I co, ja wrzucam sobie boty, no i zaczynamy 7 szybkich skrzyń Frania. Ile royali będzie, to się okaże, to jest skrzynia, która lubi zarzucić fajnym royalem. Więc może akurat, ej, ten monetowy, nie no, w sumie nie, no monetowy taki jest gdzieś royal, jest u mnie, dobra. Nie w najlepszym miejscu, w jakim mógł się tylko trafić, właśnie trafił się royal. No i mamy Neon Revolution Minimal Wear, szkoda, że nie Factory New, no ale nie narzekaj, jest kolejny, dobra, mamy kolejne. Ta bitwa może rozpętać ten odcinek naprawdę bardzo, bardzo mocno. Są dwa razy The Empressy. Przeciwnika jest mocniejszy, bo jest Minimal Wear, przez co nawet teraz może objąć prowadzenie. Niestety tak się dzieje. Jak? O, dobra, jest pońcik, który daje mi prowadzenie tym razem. Co będzie działo się dalej? Widzimy Neon Revolution u mnie, czyli Battle Scarred lub Well Worn. Well Worn raczej, a tutaj widzimy Digielka. No i co ja wam powiem? Co ja wam powiem? Dużo nie zabrakło. A żeby to się udało, żeby to się udało, to naprawdę byśmy mieli sztos. Naprawdę totalny sztos byśmy mieli, żeby nam tamto się udało. No tak niewiele zabrakło. Te royale faktycznie się pojawiają. Pojawiały się mega dobre skiny, no ale jednak trochę zabrakło. Tak też czasami niestety bywa.
Dobra, będzie, bo jeszcze mamy tutaj diamenty, więc jak najbardziej trzecią damy radę taką samą zrobić. O kurczę, Gloczka to się akurat nie spodziewałem, ale no to przez to traka. Neon Revolution jeszcze się pojawia, więc Bati sypie monetami jak szalony, ale ja tutaj wjeżdżam z czymś ciekawszym. Ile ciekawszym to się okaże, bo nawet może być coś na tyle ciekawego, że da prowadzenie. Raczej nie, dobra, nie daje prowadzenia, ale pozwala się solidnie zbliżyć do Batiego. No ale teraz prowadzić muszę. Teraz prowadzić muszę, więc zobaczmy, co będzie tym razem. Jest The Empress, dawaj tego, jest ten Minimal Wear. No i to jest elegancka wiadomość dla nas, ponieważ to już raczej jest zwycięstwo, chociaż no dobra, poczekajmy, poczekajmy, bo te złote monety, znaczy korony lubią się czasem pojawić znienacka, a jak się pojawią, to też potrafią rzucić tak mocnego skina, że psuje nasze wszystkie plany. Więc tak, nie, już jest fajnie, już jest fajnie, moi drodzy. Tylko potrzebujemy jeszcze jednego zwycięstwa, bo te jedno zwycięstwo rozpętalibyśmy zdecydowanie mocniejsze. 220, byśmy dali połowę tego, czy nawet pójść jeszcze mocniej, albo nie, dobra, Borrow niech zostanie nie taki, ale byśmy dorzucili do 11 skrzynek. To było 316. Ja chyba bym w to poszedł, wiecie? Ja chyba bym w to poszedł. Nawet się nie zastanawiam, znaczy trochę się zastanawiam. Nie, dobra, nie będziemy maksymum. To taka bitwa. Taka bitwa. Decyzja zostaje podjęta, więc skrzynie Frania nie będą startować, więc wrzucamy sobie tutaj chłopaków. Niech wbijają do nas. No i zobaczymy, jak to się zacznie. Zacznie się dobrze dla buły. Tylko nie The Empress, ani nic mocniejszego bym bardzo prosił. Pink, no super. To akurat jest super, że on to trafił. Jest to chyba najsłabszy royal, jaki może być, bo monetowy skin praktycznie niego zahacza, jak widzicie, player 2 i pink. Jest player 2 moja, super, więc nie jest źle, nie jest źle, ale może być lepiej. Jeszcze coś wypadałoby jednak trafić. Takiego naprawdę szałowego. Nie no, w sumie wiecie co, The Empress, The Empress Minimal Wear. To jest coś, czego aktualnie potrzebuję. The Empress w stanie Minimal Wear to jest skin, który mnie najbardziej interesuje, żeby go trafić. I miejmy nadzieję, że go trafię, bo mam ostatnie 4 skrzynie, żeby jednak odnieść tutaj zwycięstwo, to jest mega ważna bitwa. Nie idzie tak mocno jak poprzednie, jak sami widzicie, nawet pod względem skinów nie jest aż tak mocno, więc może końcówka, może końcówka, może końcówka, niestety dla buły, niestety dla buły. Dawaj, jeszcze raz ping zdobądź. No nie, Neon Revolution, nie wiem, czy to nie jest, nie no dobra, nie jest Factory New Minimal Wear. No i niestety widzowie, to już jest porażka, więc no próbowałem, ale faktycznie tutaj można było naprawdę solidnie powalczyć o kostkę. Szkoda tylko jedna wielka, że tych skinów tak dużo nie było dobrych, no nie? Mogło być naprawdę ich dużo więcej. Nie wiem, zrobić dwie skrzynki Frenia takie, wiecie, normalne, no nie, bez żadnego boroła. W sumie, jakbyśmy trafili na przykład Empressa, no co na dwie skrzynki, no jest możliwe, bo teraz mi nic nie, żaden nie poleciał.
Żeby wygrać Paysafe Carda, napisz swoją ulubioną markę samochodów i liczbę od 7 do 11.
Może faktycznie by w tym szaleństwie była metoda na zdobycie tej kosy, ale jeśli nie, no to mamy gigantyczny problem. Więc zróbmy to również na trzy osoby. Nie będę schodzić niżej tam do dwóch osób czy coś. Zrobimy to trzyosobowe, dwie szybkie skrzynki. No i co? Odcinek bardzo szybko się rozwinie. Jeszcze w free case'ach będzie dzisiaj szansa na zdobycie kosy. O, jest przeciwnik, więc może i będzie za chwilę kolejny, więc czekamy dosłownie ostatnią chwilę przed kliknięciem guziczka z wypełnieniem bota. 3, 2, 1, 0. Wypełniamy tą bitwę. No i aktualnie się po prostu zaczyna. Myślałem, że ja. Naprawdę myślałem, że ja. Naprawdę myślałem. O kurde, to jest najsłabszy royal, więc teraz jeśli złota koroneczka, bardzo bym prosił. No i niestety nie. Niestety, moi drodzy, nie. Nie zostają nam daily case'y. No nie, daily case'y za godzinę, moi drodzy, więc już dzisiaj nie otworzymy po prostu, nie będę raczej czekać. Przejdziemy sobie na tryb medium i tutaj sobie klikniemy jeszcze czteroosobową bitwę sobie machniemy na jednej skrzynce. Raczej przy takim budżecie nie ma co się rozdrabniać na mniejsze liczby. Raczej no jedna po prostu skrzynka 16 zł. Gdzie jest jakaś skrzynko? 16,80 raczej powinno, moi drodzy, być, a champion jest naprawdę fajny, więc dla championa sobie na spokojnie tutaj poklikamy, dzięki czemu uzyskamy te 16,80, których potrzebujemy, więc już to mamy. Zrzucamy cztery osoby, no i co? Szybki champion, słuchajcie, szybki champion, więc co rzuca szybki champion? Co rzuca szybki champion? Niestety nic fajnego dla nas. Więc dziękuję wam za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.